Posłuchaj Autumn i sprawdź, czy rozumiesz.
Chia pudding can be a really great tool to help you achieve a weight loss goal. Chia pudding can be a really great tool to help you achieve a weight loss goal. Chia pudding can be a really great tool to help you achieve a weight loss goal.
Czyli tak, chia pudding can be a really great tool. Ten pudding chia może być, can be a really great tool, naprawdę świetnym narzędziem to help you achieve a weight loss goal. Aby pomóc Ci w osiągnięciu, to help you achieve a weight loss goal. Weight loss goal to jest cel związany z utratą wagi, czyli jest świetnym narzędziem, które pomoże Ci w osiągnięciu celu związanego z utratą wagi. Pamiętajcie, w angielskim na samym końcu idzie nasz główny rzeczownik, goal. I teraz jakiego rodzaju ten goal? Loss goal, utraty, tak? Cel utraty i czego utraty? Wagi. Znowu na początku weight. Weight loss goal. Określamy ten loss, czego to jest utrata? Wagi, weight, weight loss, goal. Weight loss goal. A po więcej takich ciekawostek zapraszam na mój kanał na YouTubie Samodzielni w języku. A jeśli chcesz ćwiczyć ze mną w ten sposób, stworzyłam ponad dwunastogodzinny kurs do samodzielnej nauki właśnie z moimi nagraniami, gdzie możecie rozszerzyć swoje słownictwo na bazie filmików z amerykańskiego YouTube'a, które omawiam i ćwiczę razem z Tobą wymowę. Także zapraszam. Sprawdź bio mojego profilu.